Inicjatywa powstała tak prawie że z niczego. Znaczy, mieliśmy kiedyś pomysł na to, żeby zrobić rajd przygodowy na naszym terenie, szczególnie że teren jest fajny i sprzyja takim działaniom, bo mamy góry, mamy skały, mamy rzeki, wszystko jest jakby predysponowane do tego, żeby zrobić rajd przygodowy. No i z tego powstał pomysł, żeby właśnie zrobić coś. Wymyśliliśmy, zebraliśmy się, no i jest Szklarska Wyrypa. Parę osób z pomysłem, z ideą i udało się coś zorganizować. Natomiast trasa przede wszystkim dzieli się na dwie części. Jest etap pieszy, który właśnie uczestnicy przed chwilą, na który wyruszyli. To jest etap pieszy, który poruszają się po Szklarskiej Porębie. Punkty kontrolne jest ich 12 w sumie i mają do pokonania praktycznie od Dolnej Szklarskiej do Górnej skałki, jaskinie, różne ciekawe miejsca. Najciekawsze chyba w Szklarskiej Porębie staraliśmy się wybrać. Natomiast później po zakończeniu etapu pieszego wsiadają na rowery i po Górach Izerskich poruszają się na rowerach. Tam mają do pokonania też kilka punktów, plus zadania specjalne na linach, eksploracja ruin, taki krótki odcinek po rzece, tak zwany canyoning, gdzie muszą po prostu przejść przez rzekę i tam parę punktów znaleźć. Także myślę, że no, wykorzystaliśmy nasze tereny najlepiej jak się dało.
To jest już jakiś tam wyższy poziom zaawansowania, że tak powiem. Niestety nie skończymy bez jednego punktu, udamy się na metę. Inaczej nie wyrobilibyśmy się, bylibyśmy zdyskwalifikowani. Także no, musieliśmy podjąć męską decyzję i podarować sobie jeden punkt. Jak na razie myślę, że chyba tylko jedna ekipa, z tego co wiem, zaliczyła całość trasy, także widać tutaj po tym już po wynikach, jak to wygląda, jeśli chodzi o poziom trudności.
Nie było łatwo. Krótko mówiąc, nie było łatwo. A wracając jakby do imprezy, im więcej takich imprez, tym lepiej. Nie ma zbyt wiele imprez typu Adventure Racing w Polsce, także Im więcej imprez rajdowych, będziemy na wszystkie jeździć.
Zawsze chętnie jeździmy w góry, bo to jest jednak inny typ zawodów, inny typ zmęczenia i to widać, że po prostu już następna edycja tej imprezy będzie na naprawdę no już ogólnopolskim poziomie, prawda?
Będzie wypasiona, no cóż mogę dodać.
Jeszcze bardziej niż teraz.
Jeszcze bardziej niż ta edycja, no dokładnie.
Słuchajcie, Szklarska Wyrypa 2010 zakończona sukcesem. Wszystkie zespoły ukończyły z mniejszą lub większą ilością punktów, ale ukończyły. Pogoda nam dopisała, świetne warunki, nawet w nocy było bardzo pogodnie, nic nie padało, mimo zapowiedzi, że coś tam miało pokropić. Udało się. Nagrody ufundowane przez sponsorów to jest Centrum Taśm i Pasów, Szkoła Górska Wyrypa i Sklep Górski. To jedna w sumie firma, ale tak jakby na dwie podzielona. Tramp, Catering, Power Bar, Magazyn Sudety, Urząd Miasta Szklarska Poręba oraz Miejski Ośrodek Kultury, Sportu i Aktywności Lokalnej. Szkoła Górska Wyrypa obsługiwała punkty linowe, także wielkie brawa, bo były bardzo ciekawe. Tak się mają prawo cieszyć zwycięzcy, brawo! Z pucharu wypijcie, z pucharu!